No i proszę bardzo, kolejna ewolucja, może to będzie coś ładniejszego. Siema, z tej strony Lukiek, witam was w drugim odcinku z Pokémon Infinite Fusion. Dokładnie tak, lecimy dalej tutaj, proszę państwa, z naszą grą. Tutaj w ogóle do gościa zagadałem i dał mi dwie potki, więc całkiem przyjemnie z jego strony, no tak jak tam mówił gościu, chyba tamten gościu nawet, co tam stoi, kurczę, mówił, żeby zagadywać do trenerów dwa razy, więc zagadałem i dał mi dwie potki, więc całkiem spoko. No i witam, witam! Siema Lukiek, idziesz do Ligi Pokémon? Zapomnij o tym, najprawdopodobniej nie masz żadnych odznak. Guardiany, kurde, guardiany, ta. Są w Minecrafcie takie moby. Ochroniarze cię nie puszczą, tak. <laughs> Trzeba było się zastanowić. Ale jesteś coś, aby trochę silniejszy i Pidgey. No i proszę państwa, z tym Pidgeym twoim. To ja tu wiesz ty co, Jezu, ten Sand Attack naprawdę, a idź pa, nawet nie zrobił. Squirtmander, a no, na co by miał i być innego w sumie. No i, a czekajcie, bo Squirtmander to powinien Vine Whip, nie no, to tak dziwnie. Że, aha, dobra, no ale to była beznadzieja, masakra, ale jest, a tak, jesteś, kurde, szczęściarz, a nie... A, ta, dobra, po prostu grać nie umiesz. Silniejsze. Masz trochę, ty! Ty na Splicera mi dał, o matko, niemożliwe, nie może być. Kratran! O kurde ty, ale to... <laughs> Ratran, ty, ale fajny ty. Patrz to, nie? Nidoran, kurde, z Ratatą, ale fajne. Więc lecimy tutaj dalej do Viridian Forest, nie ma co tutaj się pierdzielić. Dokładnie tak. Caterpie. Antidotum, o pięknie. W ogóle wiem, że w tych też kobłębach, w tych pajęczynach można znaleźć jakieś fajne rzeczy, na przykład Pechaberry, nawet dwa razy. I można też dostać jakiegoś Pokemona, na przykład Spinaraka. Czy Spinaraka chcemy? Dobra, chcemy. Proszę bardzo, Spinarak złapany i sobie go tam połączymy z czymś. No i Pokeball, a to takie Whippy! Czekaj, z czym to jest połączone? Whippy, Weedle, Caterpie? A no tak, przecież widać, dobra. No tak, widać te Caterpie przecież, dobra. Ciało Caterpie. <laughs> A no fuck sobie. Ej, to jest całkiem spoko, ale taki dziwny czerwony był, nie? O, siemanko. Backcatcher, Caterpie, naprawdę Caterpie. Naprawdę Caterpie? O, Wiran, o, coś lepszego. Coś lepszego. Caterpie. Matko, gorszych poków się nie dało mi.
O! O, patrzcie, no i ten gościu chce rematch. No i dobra, w sumie więcej expa. Co mi tam, nie? A kasę też nam da, ej! Jak tak to kurde zarąbiście. A hajsu już nam nie dał chyba, ale... Ty no, a z nimi można w nieskończoność walczyć? Ej, ale dobrze ty, czekaj, chwila, moment, Caterpie. A te Pokemony, tak patrzę, one są w ogóle silniejsze, bo tu już na dziewiątym poziomie te poki, a miał na ósmym. No to tak, ej, to w sumie spoko, czekaj. O, ty, a teraz Metapoda ma! <laughs> Ewoluowały mu te Caterpie. Ej, dobrze, ty, Kakran, ty i Kakran faktycznie też ewoluował. Dobra, ale fajnie, ty. Kurde, dobra. A teraz exp... O nie, mam więcej ruchów. O matko, ale to jest słabe. Ale patrzcie teraz to. Bo nasz, uwaga, uwaga, my też będziemy ewoluowali teraz. I spójrzcie sobie na to. What? Pidgeot is evolving? Pidgeot evolves into Pidgeaur. <laughs> W ogóle... Jakie to jest brzydkie. Jakie to jest brzydkie. Ojej, dobra, nie umiem na to patrzeć, obrzydlistwo, a idź. <laughs> Ej, serio, ale to jest brzydkie, masakra. No i proszę bardzo, kolejna ewolucja, może to będzie coś ładniejszego. Co to jest? <laughs> Co to jest? To miało być ładne. Co to jest? Boże, nie, dobra, nie, ja nie wytrzymam zaraz. O Jezu. Ja mam nadzieję, że Venusaura by trochę lepszy będzie i Pidgeotto ja... Nie, nie, ja nie wytrzymam chyba, nie. O Jezu. Dobra. Dobra, przynajmniej jest wylewelowany ładny. Caterbat! Ej, ale on jest ładny! Patrzcie to, Caterbat, ty! Ale ten serio jest ładny, nie? <laughs> Czy wy myślicie o tym samym, co ja właśnie? Czy wy myślicie o tym samym, co ja? O, no i proszę, za pierwszym razem poszło, no i cudownie, pięknie, no. No więc robimy... I ja jestem po prostu ciekaw, nie? O, czekajcie, ale co to jest za kwadrat tam? Ej, patrzcie ten kwadrat na jego tyłku. A co to? Nie, no nie, to nie, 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 <laughs> nie, ten kwadrat na jego tyłku to mi się... O, ale... Czy jak to ma wyglądać? W sensie, aha, że to jest ciało Pichu i będzie koloru chyba spina... Takowego... Dobra, sprawdźmy... Co...
Co? <laughs> Coś. <laughs> Nie no to. Dobra, nie? Nie no. Boże, Piciu skłamia. Spinaczu. <laughs> Spinacz. Kate. O, ty. Fajny, ale ej, nie no, te Caterpie są serio fajne te, kurczę, fuzje, naprawdę. Ej, jakaś trenerka mnie tutaj zaczepiła. No. Co? Aha, coś mi. Co? Aha, czy się. Aha, dobra, ty też chcesz ej, dobra, spoko. Znaczy nie, no, że się już nie potrzebuję. Ale czy za fuzję leci więcej expa może? Ej, to by było we spoko. Dobra, nie, to. No i witamy Pewter City, dokładnie tak. Lecimy się uleczyć. Siemano, siostra Joy. Proszę mnie tutaj uleczyć. Dobra, przed walką na gymie wartałoby trochę poczków se poekspić, bo nie ukrywam, Zuki na trzecim poziomie to nie jest najlepszy Pokémon na salę. Chociaż z tym low kickiem to będzie całkiem fajny na salę. O, teraz Meta G. Ej, ale on jest naprawdę fajny, Meta G. To on mi się bardzo podoba, on jest taki zielony i taki fajny, cienie ma takie. Ej, serio. Ale on jest ładny. Senji. O matko. Te ale. Nie no, naprawdę, to nie, to też jest fajne. Dobra, podekspimy go sobie trochę dalej, bo naprawdę ciężko się go expi na tych. Take this, fresh water. On ma tutaj rock type Pokémon, dokładnie tak, dlatego tutaj sobie też na pewno podekspimy trochę. Proszę bardzo, czy myślisz, że mógłby się prześliznąć przede mną? Gioran! Ale <laughs> ty, ej, fajny, też mi się podoba bardzo. Ej, serio, nie? No i tu sobie też jeszcze poekspimy troszeczkę. Chociaż no, tu są dwóch trenerów tylko, więc jakoś. GOP! One są naprawdę ładne! Ej, on też jest bardzo ładny. Sandute! <laughs> Ej, nie, no ja uwielbiam te Pokemony, ja je uwielbiam. One są takie ładne, on też jest ładny moim zdaniem, naprawdę. Ten kurczę, <laughs> taka kulka z nóżkami, ale one są ładne. Dobra, z nimi się nie da ani rematcha, ani nic mi nie dadzą. No niestety, tutaj Brock, <laughs> dobra, idziemy się. No i dobrze, walczymy, proszę państwa, z Brockiem. Siemo, jestem Brock, jestem liderem gymu Pewter City. Wierzę w mocną obronę i determinację, dlatego wszystkie moje Pokemony są twarde jak skała, rock type Pokémon. Chcesz ze mną walczyć? Dobrze więc. Aha, w walkach możemy używać tylko tyle Pokemonów, ile używa lider. Więc z racji, że jest to nasz pierwszy gym, to on używa Pokemonów dwóch. No to bierzemy Zukeja jako pierwszego i Peachzaura. Spinaczu niestety no nie jest najlepszym na Pokemony kamienne. Bardzo by łatwo oberwał, chociaż Zuki też może oberwać z tego względu. A nie, on nie jest latający. Nie, on nie ma lat... Dobra, to nie oberwie, on nie ma latającego. Geo! Geo, G! G! <laughs> Ej, nie, no ja uwielbiam te Geodudowe fuzje. One są cudowne, one są naprawdę cudowne. Masakra! Serio. To jest coś pięknego, czego ty już... Dignix! <laughs> To jest ja! Nie, ja tu zaraz umrę z tej po prostu słodyczy, <laughs> z tej słodyczy. Ale to jest, jaki to jest słodziak! O matko jedyna, jakie to jest słodziak. O nie. <laughs> O matko, ale musieliśmy go pokonać. O, jako dowód swojego zwycięstwa dostaniesz Boulder Badge, dokładnie tak. I chcę ci dać również to TM39 Rock Tomb. Tak, tak. Dobra, dobra. Premium Wonder Ticket? Jakiś ticket na Wonder Trade. Tu można Wonder Trade robić? Chwila. Wonder Trade normalnie w grach na konsolach to jest taka funkcja, że wymieniacie się Pokemonem. Dajecie jakiegoś Pokemona na wymianę i w zamian tego dostajecie również jakiegoś Pokemona. Nie wiadomo, to jest całkowicie losowe, co tam dostaniecie. To jest, wiecie, światowo po prostu jakiś tam gracz innego świata daje coś na trade'a, wy się wymieniacie, nie wiadomo co to będzie, więc taka całkiem naprawdę spoko funkcja, bo można czasem naprawdę też fajne Pokemony dostać. Dostaliśmy Boulder Badge, wygraliśmy z ten, ale to, <laughs> nie, ale tyle Pokemonów spotkaliśmy fajniusich, ej, ja uwielbiam, ja chcę Geodude'a, ja chcę Geodude'a, on ma takie fajne fuzje, niesamowite, naprawdę, ale to jest niemożliwe aż. <laughs> A więc dobra, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka i do następnego, siema!